SCT StarCraft wita Was serdecznie. Jak Wam się podobał mój primaaprilsowy żart? Oczywiście nie rzucam, ani nie rzuciłem w szczególności pracy. Mam za to nadzieję, że przynajmniej część z Was ucieszyła się, że będzie miała więcej materiałów na kanale. Dostałem kilka wiadomości o chęci pomocy w pracy full time. <laughs> Bardzo fajnie, dzięki Wam wszystkim. Jeśli naprawdę chcecie pomagać, to poświęćcie chwilę swojego czasu i wrzućcie na swojego Facebooka linka do mojego kanału, albo po prostu polećcie go znajomym w szkole, czy w pracy, czy gdzieś tam. No i oglądajcie i subskrybujcie, i komentujcie, i lajkujcie. To jest naprawdę bardzo motywujące i bardzo, bardzo pomagające mi. No i przy okazji, nie wiem czy zauważyliście, ale od pewnego czasu codziennie są jeden czy dwa nowe filmiki wrzucane na YouTube'a. No i tak naprawdę to jestem w tej chwili najaktywniejszym chyba polskim StarCraftowym YouTubersem. Oczywiście komentarza jest siłą rzeczy mniej, bo w zasadzie nie streamuję. Jakby podliczyć streamy Emila czy Zeda, to oczywiście mają więcej tego materiału, ale u mnie zawsze możecie zobaczyć na żądanie to, co chcecie obejrzeć, więc róbcie to. A co do full time, w Polsce tak naprawdę nie ma miejsca na kolejnego komentatora. Emil i Z plus ekipa Zeda komentują w zasadzie wszystkie ważniejsze turnieje, codziennie coś nadają, codziennie jest jakiś materiał. No i, że tak powiem, konkurowanie, nie wiem, czy to jest do końca konkurencja, ale no jest w każdym razie bardzo trudne, w zasadzie niemożliwe. Ludzie ich znają, lubią ich komentarz, zresztą bardzo słusznie, ja sam często oglądam stream z Zedem w roli głównej i jego komentatorami. Także no cóż, dzięki wszystkim i zapraszam do obejrzenia jakiegoś <laughs> prawdziwego komentarza, a nie ogłoszenia dla odmiany. No i zapraszam do wzięcia udziału w zdalnie sterowanym śmierdzielu. O, to jest morał na koniec filmiku. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam i do następnego kasta.